Dzień dobry, trochę tu ciemno. Chciałam wam nagrać filmik, jak zbieram jajka z kurnika, ale mm, myślę, że zrobię to na podwórku. Ale pokażę wam moje kureczki. Ta wyżej to jest Green Shield, ta niżej to jest Rosa Nioska dwuletnia, albo ponad nawet dwuletnia. To jest moja kureczka, która jest z własnych lęgów. Idzie kolejna mała kureczka, ale trochę się mnie boi. Pozbierałam jajka. Zaraz wam coś pokażę. Trochę wam opowiem. O, ta kureczka wygląda trochę jak czubatka, ale to nie jest czubatka. To jest miks. Też z własnych lęgów. Słucham. O co chodzi? I one sobie tutaj tak wchodzą. Mają te swoje stanowiska do znoszenia jaj dosyć wysoko, dlatego żeby mój wspaniały piesiu Maksiu nie przyszedł i ich nie wykradał. Proszę, przyszedł kogucik z własnych lęgów. Gdyby ktoś chciał adoptować kogucika, zapraszam. Tutaj teraz przyszła Green Shilka. One tak sobie przychodzą z podwórka, wychodzą kiedy chcą, wchodzą kiedy chcą. Te akurat tutaj próbują ustalić, która gdzie będzie się nieść. Jak widać, kurki nie są zestresowane, są radosne, nie są płochliwe. Zobaczcie, to jest trudna decyzja, w którym gnieździe się znieść. O! Proszę się nie kłócić. Dla wszystkich wystarczy miejsca. Dobra, idę z jajkami. Mamy ławkę, szkoda czasu, żeby szukać dogodnego miejsca. Korzystamy z tego, co mamy. Więc tak, słuchajcie, trochę wam po, poopowiadam o jajkach. Dzisiejsze zbiory, będzie ich więcej. Mamy takie jajeczko, nie do końca może ten telefon pokazywać koloru, ale jest ono zielone. Zielonkowa, zielonkowe, zie, zielone, dobra, <laughs> niech będzie tak. I te jajeczko y, składają kurki Green Shield. Ale Green Shield, zielone jajko, może wyglądać zupełnie inaczej. Może mieć odcień taki bardziej oliwkowy. Nie wiem, czy to widać. Myślę, że minimalnie widać, aczkolwiek na żywo to jajko jest bardziej ciemne. Słuchajcie, bialuteńkie, piękne, bialuteńkie jajeczko. Wiecie, kto składa takie jajeczka? Najlepsza nioska, bo najwięcej jajek w ciągu roku składa. To jest Leghorn. Biała kura, białe jajo. Słuchajcie, są też takie ciapkowate jajeczka.
Ale są też ciemne jajeczka i też mogą się różnić odcieniami. Bardziej ciemne to znoszą właśnie te kurki Lohmann Brown śpiewające. To jajeczko jest dosyć duże i to jajeczko nie jest od kury z tego roku. To jest tegoroczne, to jest tegoroczne, to jest tegoroczne. To już nosi starsza nioska, Rosa. Mam też bardzo stare kury w swoim stadzie. Jest jeszcze jedna kura, która ma już około czterech lat. I te starsze kury mają to do siebie, że znoszą jajeczka już takie mniej kształtne. Takie ściśnięte, wymęczone. To jest też od nioski już dwuletniej. Zobaczcie, troszeczkę się różni kolorem, ale widzicie, jest olbrzymie. I wcale nie musi oznaczać, że tutaj są dwa żółtka. Nie, nie, nie. Koleżanka tutaj sobie drapie. E, to jajko to jest furora, bo to jest jajo gęsie. Tak, gęsi jesienią też się znoszą. I o tym pisałam post. Najbardziej dzisiaj jednak ucieszyło mnie to jajko. Z pozoru wygląda jak jajo green chili. Jest praktycznie tego samego rozmiaru. Muszę sobie poprawić. To jest bardziej brudne. Teraz słuchajcie. Skąd wiem, że to nie jest jajo green chili? Jak je dotykam, i to widać już na pierwszy rzut oka, ale nie każdy, kto jest osoba, która nie jest bardziej wprawiona w, w hodowli zwierząt, nie, może na to nie wpaść, ale ono jest takie gładziutkie, takie bardziej śliskie, takie zupełnie inne. Słuchajcie, mogę sobie po nim trzeć i ja już czuję, że to jest grubsza skorupka niż skorupka tego jajka. Nie wiem, sprawdzam, czy... Słuchajcie. To jest w ogóle inny dźwięk takiego drapania. I to jest jajeczko kaczuszki bieguski. Mam tylko jedną, jedyną biegunię i ona mi to jajeczko zostawiła na podwórku, dlatego jest takie brudne. Zostawiła je trochę w trawie, trochę w ziemi było. I akurat szłam, patrzę, jajko leży, myślę, co to jajko tutaj robi. Podniosłam i to jest drugie jajko w tym sezonie, w sezonie jesiennym, które zniosła mi bieguska. Bieguska w tym roku została do nas przywieziona i to jest młoda kaczuszka. Także tak też może być, że kaczuszki mogą się nieść na jesień. To jest piękne jajeczko, piękne, bo ma takie w ogóle kropeczki, jest śliczne.
To jest y, od Lochmanki, jest bardzo jasne, ale jak będę miała bardzo ciemne, teraz akurat nie mam, to Wam pokażę. Także zabieram te skarby do domu. Bardzo się cieszę z tego jajeczka. Z tego też. Z każdego. To jest fajne, że gęsi się niosą. To jest taki prezent dla mnie. Jajko gęsi na jesień. Ale to też jest prezent. Zwłaszcza, że mam jedną kaczuszkę. To tyle o kaczuszkach. Kureczka sobie chodzi, grzebie. Tak. Wolny wybieg to jest to. To jest to, co kury powinny mieć. Nieograniczona przestrzeń i możliwość grzebania. Tutaj jest akurat klepisko, bo tutaj dosiewaliśmy trawę, a teraz mamy wysypaną ziemię, więc będziemy tutaj jeszcze równać. Ale pastwisko kureczki mają też. Tylko teraz akurat Wam nie pokażę, bo muszę się zebrać. Co nie, kureczko? No, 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 to w ogóle jest taka rasa, że to są kureczki, które y, są bardzo proludzkie. One nie są dzikie. Spędzają czas z człowiekiem. Idzie stara nioska tam z tyłu. Rossa.